Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Ja jestem Krystian Lejowski. Dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka słów na temat, moim zdaniem, jednej z takich najlepszych, jednej z takich najbardziej dających do myślenia książek odnośnie finansów, odnośnie rozwoju, kochani. A mianowicie jest to książka, o której tak naprawdę już często mówiłem, Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec. Kochani, dzisiaj tak naprawdę postanowiłem zacząć jeszcze raz czytać tę książkę, aby odświeżyć sobie pewne informacje, aby być może odkryć coś, czego wcześniej nie rozumiałem, a teraz to rozumiem. Być może wezmę teraz coś innego do siebie z tej książki, co czytając ją na przykład kilka miesięcy temu nie wziąłem, ponieważ tego nie rozumiałem. I moim zdaniem warto właśnie wracać do różnych filmów inspirujących, książek inspirujących, rzeczy, które być może kiedyś nie trafiły do nas, do naszej głowy, ponieważ mieliśmy inny poziom myślenia, a w tym momencie mamy inny, ponieważ przeszliśmy taką drogę i teraz inaczej rozumiemy pewne kwestie i być może zrozumiemy coś, czego wcześniej nie rozumieliśmy, prawda? Kochani, książka Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec. Książka, poradnik wszechczasów odnośnie finansów, co jest oczywiście w 100% prawdą. Jest to, kochani, jedna z pierwszych książek o finansach, którą ja osobiście przeczytałem, gdy zacząłem interesować się rozwojem osobistym, gdy zacząłem interesować się właśnie finansami, zacząłem myśleć na większą skalę, myśleć o tym, że można inaczej, że być może nie musi to wyglądać tak, że ja będę pracował do emerytury na etacie, mam znaleźć jakąś firmę, w której będę pracował dla kogoś i nic innego gdzieś tam nie robić, tylko sobie bezpiecznie, spokojnie pracować na etacie, prawda? I właśnie wtedy pierwszy raz zacząłem czytać książkę Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec. Jest to ta edycja, jest to edycja rozszerzona, uaktualniona z 9 dodatkowymi rozdziałami. Jest to świeża wersja, oczywiście do kupienia. Kochani, ta książka przede wszystkim zmienia myślenie. Zmienia myślenie o finansach, tak? Jak dotąd myślałeś być może o finansach, że na przykład bogaci to są osoby, które kradną, które oszukują, które, nie wiem, no są przeróżne te hasła, hasełka ludzi, którzy myślą, że tylko żeby być bogatym trzeba wygrać, trzeba ukraść, trzeba oszukać i tak dalej, i tak dalej. To jest w ogóle masakra. Tutaj te wszystkie kwestie są po prostu przedstawione, są opisywane, są po prostu czytając tą książkę zaczynasz rozumieć, jak działa świat finansów, jak tak naprawdę to wszystko funkcjonuje. Ponieważ tutaj Robert Kiyosaki opowiada o dwóch ojcach, tak? O ojcu Majka, o ojcu swojego przyjaciela, który był właśnie tym bogatym ojcem, i o swoim ojcu, który był biednym ojcem. I tych dwóch ojców ciężko pracowało, tych dwóch ojców całe życie ciężko pracowało, lecz jeden miał problemy finansowe, a drugi zaś został najbogatszą osobą na Hawajach. Jak to się stało? Kochani, nie będę tutaj opowiadał oczywiście całej książki. Chcę Ci tylko powiedzieć, że warto przeczytać tą książkę, kochani. Ponieważ widzisz, być może myślisz w tym momencie teraz tak, aby... Zależy też, ile masz lat, co robisz. To w sumie nie jest to ważne, ale być może masz 18, 20 lat, czy tam 20 kilka lat i myślisz o tym, aby skończyć szkołę, iść na studia dobre i znaleźć dobrze płatną pracę. Być może tak Ci zostało powiedziane, że tak to właśnie ma wyglądać. Lecz jeżeli zaczniesz właśnie czytać tego typu książki, zrozumiesz, że nie musi to tak wyglądać, że niekoniecznie właśnie taka droga jest dla Ciebie, że niekoniecznie tak to musi wszystko funkcjonować. Ponieważ pamiętaj, że w szkole nie nauczą Cię o finansach, nie nauczą Cię tego, jak założyć firmę, jak dobrze dysponować, rozporządzać pieniędzmi, jak naprawdę mieć... Nie nauczą Cię wiedzy finansowej. Tam Cię nauczą, jak być dobrym pracownikiem, jak znaleźć dobrą pracę, jak Cię nauczą Cię danego zawodu, prawda? Dlatego bardzo często jest tak, że lekarze, księgowi, jakikolwiek zawód byś nie wybrał, bardzo często jest tak, że to są osoby, które w rzeczywistości są niestety biedne. Co mam na myśli? Bo wiele osób myśli, że osoba bogata to jest osoba, która dużo zarabia, że osoba, która zarabia 5 tysięcy, 10 tysięcy miesięcznie, jest to osoba bogata. Wiecie co? Wcale tak nie jest. <laughs> Bogactwo, wolność finansowa, moim zdaniem, i w zasadzie tutaj jest to świetnie powiedziane w tej książce, to jest coś, co, kochani, przede wszystkim wydajemy mniej niż zarabiamy. Jeżeli ktoś zarabia 10 tysięcy złotych miesięcznie i wydaje 10 tysięcy złotych miesięcznie, albo nawet więcej, to wtedy jak ta osoba może być bogata? To, że on się pokazuje z tym autem, w tym domu, z takimi ciuchami, to nic tak naprawdę nie znaczy, ponieważ ty nie wiesz, co ta osoba ma na koncie w banku, nie wiesz, co ta osoba, tak naprawdę ma w swoich finansach. Być może starcza jej ledwo do pierwszego, mimo tego, że zarabia 10 lub 20 tysięcy złotych miesięcznie. I naprawdę trudzi się, aby wszystko wyregulować, wszystko zrobić. Być może tak właśnie jest, a Ty tego nie wiesz. I tutaj w tej książce jest to wszystko fajnie przedstawione. Dlatego zachęcam wszystkich do czytania właśnie, do przeczytania tej książki. Naprawdę w 100%, abyś po prostu zrozumiał, że można inaczej, że niekoniecznie trzeba do emerytury pracować ciężko i później jak już mamy emeryturę, to wtedy mamy, nie wiem, 65 czy 70 lat i wtedy możemy korzystać z życia, możemy podróżować i tak dalej. Kochani, my powinniśmy, moim zdaniem, powinniśmy właśnie teraz, kiedy jeszcze mamy witalność, mamy energię, mamy powera, tak? Oczywiście są osoby, które mają 70 lat i mają powera, tak? Bo to wszystko zależy też od odżywiania i tak dalej, ale mówię, jeżeli jesteśmy młodzi, mamy, nie wiem, 20, 30, 40 lat, prawda? W tym momencie, no to moim zdaniem my powinniśmy teraz jak najwięcej próbować, testować, ryzykować, właśnie edukować się, pochłaniać tą wiedzę, być takim głodnym, tak? Tego właśnie sukcesu, tych finansów, tego osiągania sukcesu, tak? Ponieważ niektórzy mówią, a sukces i tak dalej. Wiecie co? Dla mnie to jest coś niesamowitego, odnieść sukces w swoim życiu. Co to znaczy sukces? No mieć to, co się chce. Wiecie, mieć taką wolność finansową, mieć taką wolność wyboru, prawda? Nie zastanawiać się zbyt długo, jeżeli czegoś chcemy, jeżeli wiesz, chcesz coś osiągnąć, to idziesz po to, prawda? I w tym sukcesie jest również oczywiście wolność finansowa. Ty się nie martwisz tym, że nie zapłacisz rachunków czy cokolwiek innego. Wiesz, że na to masz, prawda? I wiesz, to wszystko jest związane z finansami. Nasze życie całe jest związane z finansami. Oczywiście ktoś zaraz powie, ale pieniądze nie są najważniejsze. Tak, nie są najważniejsze, ale są mega istotne. Tak samo jak wszystko, zdrowie, kochani, relacje, rodzina, prawda? Wszystko jest tak samo ważne, tak więc nie możemy zaniedbywać tak naprawdę żadnej z tych gdzieś tam dziedzin życia, prawda? Tylko dbać o to wszystko. A skoro finanse są w naszym życiu mega istotne, no to powinniśmy się edukować, moim zdaniem, jak najbardziej właśnie na temat finansów, na temat rozwoju osobistego, jak po prostu działać inaczej. Powinniśmy pogłębiać tą wiedzę, moim zdaniem, i to bardzo mocno, tak? Ponieważ, tak jak mówię, w szkole nauczymy się tego, jak pracować dla kogoś, jak być w danym zawodzie i tam po prostu siedzieć, prawda? Tego nas uczy szkoła, studia, kochani. I ja nie mówię, że to jest coś złego. Warto iść do szkoły, warto się edukować. Tam są też pewne kwestie potrzebne, ale jeżeli chcemy czegoś więcej, to nie możemy tylko zamykać się na edukacji w szkole, tylko musimy właśnie czerpać wiedzę z chociażby takich książek, oglądać inspirujące osoby, kanały. Jeżeli na przykład Ty jesteś osobą, której podoba się moja treść, to warto subskrybować ten kanał, aby gdzieś tam być na bieżąco z kolejnymi tego typu materiałami, żeby gdzieś tam po prostu pochłaniać tą wiedzę i czerpać tą wiedzę, prawda? Jeżeli właśnie takie książki, kochani, ta książka mi kosztowała 47 zł, a tutaj jest taka wiedza, dzięki której tak naprawdę nasze całe życie się może zmienić. Całe nasze życie się może zmienić dzięki tej wiedzy, a ona kosztuje tylko 47 zł. Na pewno wyhaczycie gdzieś taniej, jeżeli chcecie, jeżeli poszukacie. Ale to są naprawdę śmieszne pieniądze, a ta wiedza, która jest w tej książce, to jest po prostu poezja, to jest coś niesamowitego. Tylko oczywiście to trzeba chcieć zmiany, to trzeba chcieć, kochani, po prostu trzeba mieć chęć taką, żeby było coś więcej, żeby chcieć coś osiągnąć więcej, jakiś cel, chcieć osiągnąć sukces, prawda? Chcieć mieć tą wolność finansową i to najlepiej robić to od razu, nie czekać z tym, nie czekać z czytaniem, nie czekać z pochłanianiem wiedzy, nie czekać z realizacją, z działaniem, tak? Oczywiście jedno to jest wiedza, jedno to jest czytanie takich książek, co jest mega istotne, a drugie to jest działanie, realizacja, tak? Ale skąd musimy tą wiedzę brać? No właśnie na przykład z książek. Tak dlatego mówię, tutaj, kochani, dla mnie ta książka jest naprawdę mega istotna i właśnie teraz znowu do niej wracam i każdemu polecam przeczytać książkę Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, trzymajcie się, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi materiałami, no i oczywiście komentarz. Dajcie znać w ogóle, czy czytaliście może już tą książkę, czy jeszcze nie i zamierzacie kupić i przeczytać, i czytać, i po prostu studiować ją cały czas przez całe swoje życie, aby wasze życie było piękne, kolorowe i naprawdę żebyście nie mieli, wiecie, problemów finansowych, żebyście myśleli inaczej niż większość ludzi, abyście po prostu byli szczęśliwi, tak? <laughs> To jest mega istotne. Dzięki, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, na razie, hej.